Dzień dobry, chciałbym Wam przedstawić moją Dacię Lodgy z dwa tysiące dwunastego roku z silnikiem jeden pięć D C I dziewięćdziesiąt koni. Jest to może zwykła podstawowa Dacia, aczkolwiek ma troszeczkę wyposażenia, ale może nie to najważniejsze jest w tym moim aucie. Najważniejsze jest to, że auto jest przystosowane dla osoby niepełnosprawnej. Jest to właśnie to oprzyrządowanie, które tutaj jest zamontowane. Powinno być w miarę dobrze widać. A działa to na zasadzie tak. To jest hamulec, który wciskam, a to jest dźwignia od gazu, którą wciskam podczas jazdy. Sprzęgło wciskam nogą. Niestety moje schorzenie nie pozwala mi jeździć normalnym, zwykłym, nieoprzyrządowanym autem. A moje schorzenie jest takie, mam niestety zniekształcenie układu kostnego, które jest w taki sposób właśnie nogę mi układa, ale nie przeszkadza mi to. Auto, jak już mówiłem, ma, jest z dwa tysiące dwunastego roku. Sprawuje się bardzo dobrze. Mam ją od sześciu lat. Jak ją kupiłem, miała ona sto sześćdziesiąt tysięcy, a teraz pokażę Państwu przebieg tej mojej Dacii. pięćset tysięcy siedemset trzydzieści jeden kilometrów ma. Auto sprawuje się bardzo dobrze. Odpalimy, żeby nam tutaj wszystkie kontrolki, jakie nie powinny się palić, zgasły. Także tak to wygląda. A auto właśnie obsługuje się w taki sposób. Tutaj hamulec, tutaj jest gaz, jak już mówiłem, właśnie ją odpaliłem. Tutaj normalnie dźwignia od biegów. Auto y, pracuje na siebie, bo jest, y, jest to taksówka. Takie drobne rzeczy dodatkowe zamontowane, takie małe gadżety, czyli, że tak powiem, dodatkowy wskaźnik prędkości, obrotomierza i wskaźnik napię-, na napięcia akumulatorowego prądu. No, dodatkowo co jeszcze mam tutaj? Mam jeszcze zamontowany wideorejestrator samochodowy w lusterku z kamerą cofania. No i takie jeszcze drobne rzeczy typu uchwyt na kubki. To jest niestandardowe, ale bardzo przydatne, bardzo tanie. Można kupić na każdej stacji. Jest to bardzo przydatna rzecz. Nie wiem, czy to akurat w tym słońcu widać. Auto co ma? Auto ma e, na pewno ma klimatyzację, na pewno ma, ma kontrolę trakcji.
Z takich podstawowych rzeczy. Oczywiście radio standardowe. Także tak to wygląda. Jeszcze dodatkowo jest tutaj zestaw głośno mówiący, który pomaga mi w pracy. Dodatkowo telefon do aplikacji, do taksi. Także takie to jest oto skrót. Jeżeli byście byli zainteresowani informacją więcej na temat tego auta, ewentualnie jak to się sprawuje podczas jazdy, to uprzyrządowanie, jeszcze raz może pokażę na, na zasadzie, jak to działa, tylko otworzę drzwi, żeby więcej światła wpadło. To jest tak, to jest, tutaj mamy gaz, zresztą słychać, jak silniczek chodzi, tu jest hamulec, a sprzęgło, o proszę bardzo, sprzęgło wciskam nogą. Także może to na tyle na początek. Pozdrawiam i ewentualnie proszę o komentarze i subskrypcję. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, będzie więcej zainteresowanych osób, to oczywiście więcej informacji na temat auta nagram. Pozdrawiam.